We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and
Takie fajne gniotki, patrzcie.
Ode mnie!
Patrzcie, takie wiecie, na odprężenie. Super to wygląda. Naprawdę super. Co jeszcze tam masz? Pokaż. O, a to?
Takie coś.
Pokaż. O, albo to patrzcie. Takie wiecie, fajnie do rączki. I można sobie tak wziąć, o.
To już niektórzy youtuberzy znają.
<laughs> Fajne takie. O, i to też fajne. To się tak strzela. Pokaż.
A to kilka mogą już wiedzieć youtuberów to. Albo
No, to się tak, wiecie, na odstresowanie. I to się tak wpyka, wychodzi i super.
Kiedy to jest?
Super. No.
<laughs> Nela ma ananasa.
we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding.
Cieplejsze. Fajne. W kanale, przepraszam, że dopiero teraz, ale tak jakoś wyszło. Byłem dzisiaj na spacerze rano. Poszedłem sobie, no bo stwierdziłem sobie, że mam dzisiaj wolne, to nie będę siedział w domu sobie. Pójdę na starówkę, się przejdę na spacer. No, zrobiłem tylko zdjęcia, nic nie nagrywałem, no bo nie było co nagrywać. Oczywiście będę później szedł. Będzie vlogmas z jarmarku na starówce. Oczywiście wszystko zobaczycie we vlogmasie. A dzisiaj sobie rano się przeszedłem po starówce, później poszedłem do okulisty się zapytać jedną rzecz. Przyszedłem do domu, zacząłem gotować rosół i buraki, muszę zjeść buraki koniecznie. Po prostu zwykłe buraki. Tak.
No i później poszedłem do siostry, pojechałem z nią do galerii. Do galerii tylko tam krótką przybitkę widzieliście z Pepco, tam nie było też co tam za bardzo nagrywać, no bo nudne po prostu. To tylko nagrałem to co w Pepco, tam zabawki dla dzieci jakie tam są. Może z was, może kogoś zainteresuje. No i przyszedłem teraz właśnie, dokończam rosół i buraki, gotuję jeszcze makaron. Zaraz wychodzę z domu. No i co? No i nic w tym vlogmasie tak, no takiego interesującego nie ma. No ale tak wyszło. No i co? No i tak to wygląda. Nagrałem po prostu, żeby coś było świątecznego. A, jeszcze może wam pokażę, będę przechodził przez miasto choinkę. Wam pokażę, która stoi u nas w centrum miasta. I oświetlenie takie, wiecie, wzdłuż torowiska. Może wam się spodoba. No i na razie tyle. Na razie kończę i widzimy się już momencik, za momencik. O, za momencik. <laughs> Muszę coś dograć, bo zapomniałem właśnie. U mnie vlogmasy nie jest tak, że pierwszy vlogmas to jest 1 grudnia, drugi z drugiego, ósmy z ósmego. Po prostu u mnie nie ma vlogmasów codziennie, bo po prostu no nie wyjdzie mi tyle vlogmasów i po prostu będzie, nie wiem, z 8 vlogmasów, czy mniej, czy więcej, nie wiem, ale będzie ich na pewno mniej i po prostu jak na przykład tak będzie z grudnia 8 vlogmasów, to ja po prostu je oznaczę po prostu vlogmas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i jeżeli będzie ta Wigilia, no to wtedy napiszę, że Wigilia. Na przykład w 8. Nie będzie po prostu napisane, że albo napiszę, że vlogmas 8, daję przykład, i na dole Wigilia, czy coś takiego, albo napiszę po prostu vlogmas 24, żeby było wiadomo, że to chodzi o Wigilię. No ale jeszcze nie wiem, jeszcze się zastanowię. Dajcie znać, jak sądzicie, bo jak coś to mogę to zmienić, albo no nie wiem, albo nie, nie wiem, kurde, nie wiem. Także chciałem wam to właśnie poinformować, że po prostu tak u mnie to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że za rok uda mi się nagrać codziennie vlogmasy. Po prostu chodzi o to, że tutaj jest ciężko, bo ja sam montuję te vlogi. I dlatego no nie da rady, no nie da rady, no życie po prostu, tak? No nie da rady zmontować, nagrywać vlogów, znaczy nagrywać, montować jeszcze, robić obowiązki, także no niestety nie. No ale nie, chyba się nie obrazicie, co? Nie, pewnie, że nie. Dobra, ja to chciałem wam powiedzieć i no i tyle, no. Także zaraz zobaczycie jakieś tam świąteczne lampeczki.
O, świąteczne spotkania Elblążan, Stare Miasto, sobota 11 grudnia i niedziela 12 grudnia, jarmark świąteczny, 15:30 Wigilia Elblążan i 17:30 koncert Paula z zespołem. Ja będę na Wigilii i na koncercie Pauli. Już do domu idę sobie robić herbatę, bo jest tak zimno, że marzę o cytryna i goździki to jest... Tak, idę robić.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. Good tidings.
A za mną piękna wystawa lampeczek, którą przyrządziłem, udekorowałem na święta. Teraz biorę się... A teraz wypiję sobie, będę pił herbatkę, wezmę sobie jakieś ciacho i biorę się za montowanie vlogmasa. No i co? I to byłoby wszystko. A tutaj masz. I to by było wszystko w dzisiejszym vlogmasie. Taki luźny vlogmas, nic specjalnego, ale dzięki, że zostaliście ze mną do końca. Do końca zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli... Dobra, będę musiał zakończyć tak, bo nie mam tego. Mam słabą baterię. To jeszcze raz dzięki, że byliście do końca w zwykłym vlogmasie. Boże, czy on jakieś powiadomienia? O co chodzi? Dobra. Dzięki, że byliście, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby być z każdym kolejnym nowym filmem u mnie na kanale. A ja wam dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Siema, pozdro!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding.